Witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Okiem na makietę. Na dzisiejszym filmie chciałem Wam zaprezentować modele dwóch lokomotyw oraz dwóch wagonów. Są to lokomotywy oraz wagony z zarządu PTKiGK. Aktualnie właśnie w kadrze widzicie rozwinięcie tego skrótu. Chodzi też właśnie o Przedsiębiorstwo Transportu Kolejowego z oddziału Rybniku. Chodzi oczywiście o modele od ALBERT MODELL, tak zwanego Rumuna, czyli lokomotywy typu 060 DA. Jest to model z epoki piątej. Trafił jakiś czas temu do mojej kolekcji. Jest on teraz aktualnie wyposażony w dekoder jazdy. Drugi model lokomotywy jest to lokomotywa firmy ROCO. Jest to też diesel, też właśnie z oznaczeniem PTK. Jest to też z epoki piątej i tutaj jest oznaczenie, że jest z dźwiękiem. Do mnie trafiła lokomotywa z rynku wtórnego już bez dekodera dźwięku. Bez żadnego dekodera. Ja uzbroiłem ją w dekoder jazdy. No i wagony, które chciałem Wam zaprezentować, modele wagonów, to są właśnie modele od ALBERT MODELL, też właśnie zarządu PTK. Pierwszy jest to wagon o numerze katalogowym 597019 i drugi też z tego samego zarządu 597020. Obydwa modele są z epoki szóstej, z tego co tu jest napisane na stronie ALBERT MODELL. I tutaj właśnie, tak jak powiedziałem, chciałem Wam dzisiaj zaprezentować te cztery modele. Oczywiście głównym bohaterem dzisiejszego filmu jest model Rumuna, który gdzieś tam był we wcześniejszych filmach na rozpakowaniu ostatniej paczki modeli, jakie trafiły do mojej kolekcji. Natomiast do dnia dzisiejszego dotarły do mnie jeszcze właśnie dwa modele. Ten właśnie model diesla oraz dwa modele wagonów ALBERT MODELL. No i tutaj mam zdjęcia pokazujące, jak prezentują się prawdziwa lokomotywa oraz wagony tego zarządu. Oczywiście tych wagonów jest tutaj dużo więcej, <laughs> ja mam tylko dwa. Dwa różne. I dodatkowo jeszcze zdjęcie, gdzie pokazana jest właśnie druga lokomotywa, tak zwany trzmiel, też właśnie tutaj z niektórymi wagonami też tego zarządu to widać.
Jeżeli chodzi o dzisiejszy film, koncepcja moja była taka, aby pokazać przejazd tego właśnie modelu Rumuna z wagonami oraz krótkie manewry właśnie z lokomotywą tą właśnie tutaj S525. Z tymi oczywiście wagonami od ALBERT MODELL. Także zapraszam do oglądania dzisiejszego filmu. Modele stoją już na makiecie. Tutaj po lewej stronie mamy model Rumuna o oznaczeniu właśnie PTKiGK SA w Rybniku. Po prawej stronie mamy model Trzmiela, też w oznaczeniu PTK. No i całkiem tutaj po prawej stronie stoją dwa modele wagonów, węglarek, też właśnie z oznaczeniem PTK. I z tego, co tu widzę, to też jest to Rybnik. No i teraz chciałem Wam zaprezentować wpierw takie manewry z lokomotywą właśnie S272. Ona sobie tam wycofa się na tor tam w dalszej części makiety. I tutaj zabierze te dwie węglarki do modelu tych węglarek i podjedzie pod właśnie tutaj tą lokomotywę właśnie tego Rumuna. No i później przejazd już wagonów razem z lokomotywą po makiecie. Także zapraszam do oglądania dzisiejszego filmu.
Tak, to był przejazd modeli lokomotyw Rumun oraz Trzmiel z wagonami, węglarkami po makiecie. Modele od ALBERT MODELL, Rumun z numerem katalogowym 060027, Trzmiel z numerem ROCO z numerem 72783, no i modele węglarek od ALBERT MODELL, numery katalogowe 59 70 19 i 59 70 20. Mam nadzieję, że prezentacja modeli Wam się podobała. Ciężko było nagrać manewry, ponieważ Model lokomotywy jest z 6 osiami. No i niestety na tych bardzo ostrych łukach, no niestety nie mieścił się za każdym razem. Trzeba było go trochę trzeba było mu pomóc, ale mam nadzieję, że finalnie wyszło dobrze. Także mam nadzieję, że się Wam podobało. Film dobiegł już do końca. Jak zawsze zapraszam Was na inne filmy na moim kanale, a dzisiaj z Wami się już żegnam. Cześć!